Cześć, nazywam się Magda Lis, a obok mnie Radosław Biernat, doradca techniczny firmy GROHE. W tym odcinku porozmawiamy na temat systemów kuchennych, które nie tylko wprowadzą w nasze życie komfort i wygodę, ale też aspekt ekologiczny, a są to systemy GROHE Blue.
Cześć, cieszę się z naszego spotkania, ponieważ obecnie coraz więcej osób szuka ekologicznych rozwiązań do swoich domów.
Zacznijmy od najważniejszego pytania, czym jest GROHE Blue Home?
To system kuchenny filtrujący wodę, który usuwa nieczystości wpływające na smak i zapach wody, jednocześnie zostawiając wszystkie potrzebne minerały. Jednak co wyróżnia system, to to, że pozwala nam na uzyskiwanie wody niegazowanej, średnio gazowanej i mocno gazowanej prosto z kranu, a w dodatku schłodzonej.
Co oznacza, że mamy zawsze na wyciągnięcie ręki dokładnie taką wodę, jak lubimy. Znika nam też problem ciężkich i zajmujących wiele miejsca zgrzewek wody.
Nie dość, że nie musimy się męczyć z ich noszeniem i przechowywaniem, to jeszcze nie wyrzucamy setek pustych plastikowych butelek.
Więc jesteśmy eko. System ten nie tylko zaspokaja naszą podstawową potrzebę, jaką jest odpowiednie nawodnienie, ale również jest rozwiązaniem przyjaznym dla środowiska. Jednak czy każdy może zamontować u siebie w domu GROHE Blue Home?
Tak, wystarczy, że w pobliżu zlewu mamy szafkę, w której zmieści się urządzenie wielkości stacjonarnego komputera i dwie rzeczy: podłączenie do wody wodociągowej oraz gniazdko elektryczne.
Okej, czy powiesz nam jeszcze dwa słowa o montażu?
Wystarczy użyć specjalnego szablonu, aby w odpowiednim miejscu wywiercić otwór w dnie szafki służący do wentylacji urządzenia. Baterię do blatu montujemy standardowo, podłączając do wody dwoma wężykami. Dodatkowy trzeci wąż łączymy z chłodziarką. W skrócie to cały montaż. Pamiętajmy jeszcze, aby po instalacji chłodziarka odstała 6 godzin, zanim zaczniemy jej używać.
No dobrze, to rzućmy teraz okiem, co dostajemy w pakiecie startowym.
System składa się z baterii, zmocowania baterii, chłodziarki, trójnika, filtra, butli z gazem, wężyka oraz szablonu.
Jak widzimy, bateria ma smukły, minimalistyczny design. Nie jest to jednak jedyna opcja. Mamy trzy typy wylewek w kształcie litery C, L i U. Możemy również dobrać kolor powłoki. Wygodnym rozwiązaniem jest też bateria z wyciąganą wylewką.
Sercem całego systemu jest chłodziarka, która ma za zadanie schłodzić wodę do żądanej temperatury w zakresie od 5 do 10 stopni Celsjusza. Pod przednią pokrywą Znajduje się też butla z gazem. Jest to dwutlenek węgla spożywczy, który nasyca nam wodę bąbelkami. Ale najważniejszy jest filtr, dzięki któremu woda staje się nie tylko smaczna, ale przede wszystkim oczyszczona ze szkodliwych substancji.
Dokładnie, cała magia zaklęta jest w filtrze. Zapewnia on 5 faz oczyszczania wody wodociągowej. Pierwszy etap to filtracja wstępna, która zatrzymuje gruboziarniste cząsteczki. Następna jest filtracja z węglem aktywnym, którego zadaniem jest poprawa smaku wody. Trzecim etapem jest wymiana jonowa usuwająca metale ciężkie i zmiękczająca wodę. Kolejny etap, mający na celu uzyskanie najlepszych walorów smakowych, to kolejna warstwa z węglem aktywnym. Likwiduje ona niepożądane substancje, zachowując istotne dla zdrowia minerały. I na koniec filtr drobny. Zatrzymuje pozostałe, najdrobniejsze cząsteczki.
Dla osób, które mają bardzo miękką wodę, opracowaliśmy specjalny filtr trzystopniowy, bez fazy jonizacji, czyli zmiękczania, ale z rozbudowaną fazą z węglem aktywnym.
Zaś dla sportowców i osób, które dbają o zdrową dietę, mamy filtry, które wzbogacają wodę o pierwiastki magnezu i cynku. Także dla każdego coś dobrego.
Warto zwrócić uwagę, że nasze filtry nie działają na zasadzie odwróconej osmozy. W procesie odwróconej osmozy do produkcji 1 litra wody przefiltrowanej musimy zużyć 3-4 litry wody, która trafia do kanalizacji.
Są to bardzo duże straty. W przypadku GROHE Blue do produkcji 1 litra wody przefiltrowanej wystarczy 1 litr wody wodociągowej. Co dodatkowo warto podkreślić, wszystkie dobre mikroelementy zostają w wodzie.
To może już czas, żebyśmy spróbowali tej wody i sprawdzili, jak działa cały system.
No pewnie, lecimy.
A oto nasz system GROHE Blue Home w pełnej odsłonie. Na zlewie zainstalowana jest bateria, a w szafce widzimy chłodziarkę.
Po prawej stronie mamy standardowy uchwyt mieszacza do uruchamiania wody użytkowej. Natomiast po lewej stronie znajduje się sterowanie do wody filtrowanej. Widzimy tutaj dwa przyciski, natomiast jak pamiętacie, do wyboru mamy aż 3 opcje. Zaraz pokażę, jak to się uruchamia. Aby napić się wody niegazowanej, dotykamy górnego przycisku z obrazkiem kubeczka z falą, który podświetla się nam na niebiesko. Wyłączamy ponownym dotknięciem. Jeśli chcemy wybrać wodę gazowaną, wybieramy dolny przycisk z kubeczkiem z bąbelkami. Dioda LED zaczyna się świecić na zielono. Dla zwolenników delikatnych bąbelków mamy opcję trzecią, którą uruchamiamy kombinacją dwóch przycisków w dowolnej kolejności. Ujrzymy wtedy piękny, błękitny kolor.
Ważne, że w baterii mamy dwa kanały wodne. Dzięki temu mamy pewność, że woda przefiltrowana nie miesza się z wodą użytkową.
Przejdźmy teraz do tego, co kryje się w szafce.
Mamy tu zainstalowaną chłodziarkę z wyświetlaczem, który pokazuje nam, ile procent filtra zostało nam jeszcze do wykorzystania. Ale to nie jedyna informacja, jaką czytamy na tym wyświetlaczu. Wyświetla on również komunikaty o pustej butli z gazem lub o kończącym się filtrze oraz inne informacje, które są opisane w instrukcji. Pod wyświetlaczem mamy trzy przyciski funkcyjne, które służą do konserwacji urządzenia.
Czy mógłbyś powiedzieć, na czym ona polega?
Najczęstszą czynnością jest wymiana butli z gazem. Ma ona pojemność 425 gram dwutlenku węgla i już pokazuję, jak ją wymienić. Zdecydowanie rzadszą czynnością jest wymiana filtra. Standardowy filtr pięciostopniowy wystarcza na przefiltrowanie 600 litrów wody o twardości 20 stopni niemieckich. Raz w roku powinno się też zdezynfekować chłodziarkę, używając wkładu czyszczącego i adaptera.
Dla osób lubiących swoje smartfony mamy dobrą wiadomość, dlatego że nasz system możemy obsługiwać z poziomu aplikacji. No to na zdrowie! Pyszna i orzeźwiająca.
Could I have some water, please?
Filtered and chilled.
Do you also have sparkling water? Do you have something in between? And Tinky?
I ponownie jesteśmy w studiu, gdzie pokażemy dwie kolejne odsłony naszego systemu. Tutaj mamy zaprezentowany GROHE Blue Professional.
W salonie widzieliśmy rozwiązania dedykowane do domu. GROHE Blue Professional jest przeznaczone dla większej ilości osób, czyli na przykład do biura. Jak widzimy, filtr i butla z gazem jest na zewnątrz chłodziarki. Przez to możemy zastosować filtr o wydajności 2600 litrów przefiltrowanej wody oraz butlę z gazem o pojemności 2 kg dwutlenku węgla. Na oba systemy GROHE Blue Home i GROHE Blue Professional dostajemy 2 lata gwarancji standardowej plus rok po zarejestrowaniu na stronie. Pamiętajmy jednak, że na rejestrację produktu mamy 3 miesiące od daty zakupu.
Drugie rozwiązanie zadowoli osoby, które preferują wodę niegazowaną albo nie mają wystarczająco dużo miejsca w kuchni. Przedstawiamy GROHE Blue Pure. Składa się on z baterii oraz z filtra z głowicą, który w łatwy sposób możemy przymocować do ściany szafki. Obecność szuflady też nie stanowi żadnego problemu. Na ten produkt gwarancja to 5 lat.
No dobrze, omówiliśmy chyba już wszystko. Mamy nadzieję, że spodobały Wam się nasze systemy filtrujące.
Dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku.